Odlotowe agentki. Centrum Los Angeles, godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt osiem.
Clover.
Zdejmij go! To Siergiej Cyberia, ten cybernetyczny złodziej. Jedzie na ciebie!
Więc powinno być tam napisane mrożony wiosenny jogurt, czyli jasna fuksja z domieszką jasnego fioletu. Ej, co jest?
Clover, pozwoliłaś mu uciec!
Hej, to była bardzo ważna rozmowa. Nie mam w ogóle żadnej prywatności.
Super agentka. Liceum w Beverly Hills, godzina jedenasta piętnaście.
Niebieskie serpentyny na zabawę wielkanocną totalnie nie będą pasowały do zajączków. Trening o czwartej przy wschodnich trybunach. Wszystkim przemailowałam nowy okrzyk. <laughs> Duch szkoły jest w strasznym stanie, dziewczyny, to niedobrze. Do czwartej chcę mieć sześć nowych pomysłów na pokochanie szkoły. Drogi klubie mody, Gretchen Batman zaczęła nosić krawaty swojego taty. Trzeba się temu przyjrzeć.
Czy mnie się wydaje, czy Clover działa w miliardzie różnych klubów?
W miliardzie i jeden. Właśnie założyła klub klubowiczów. Clover, twój ranking popularności bije wszelkie rekordy. Był mały spadek, kiedy wstąpiłaś do klubu szachowego, ale z powrotem jesteś na topie po przyłączeniu się do klubu popularności.
Dzięki, Arnold. Czekam na kolejny raport w środę.
To zaczyna wymykać się spod kontroli.
Wcale nie. Staram się tylko robić to, co dla mnie naturalne, być popularną.
Ale nie nadajesz się potem do misji.
I od wielu tygodni nie byłaś na zakupach. Coś ci się naprawdę stało.
Nie mówiąc już o tym, że tęsknimy za tobą. Może byśmy dzisiaj poszły poszaleć w centrum handlowym?
Przepraszam, nie mogę. Mam pięć spotkań klubowych zaraz po matmie. Zobaczymy się w domu.
Tragedia. Nie myślałam, że dożyję dnia, kiedy Clover straci ochotę na zakupy.
Hmm. Hmm. Kto powiedział, że bycie popularnym robi na głowie loczki?
Jedna część chloru do dwóch części benzenu.
To chyba były trzy części bromianu do części...
Albo dwie części benzenu do trzech części nitrogliceryny.
A?
Dwie części bromianu do czterech części chloru. Podgrzać do dziewięćdziesięciu ośmiu stopni, obrabiać w wirówce przez piętnaście sekund.
A? E, Clover, wszystko w porządku?
Jasne, świetnie. Uwielbiam chemię, wy nie?
Ty uwielbiasz chemię? Ale ty ledwo...
Dzięki, potrzebowałam tego.
Clover, jesteś pe...
E?
Po co te wrzaski? Przecież robiłyśmy to setki razy. Mamy nową misję.
Tobie się to podoba?
A co z twoimi klubami?
A kogo obchodzą jakieś szkolne kluby? Jestem agentką. A agentka Clover melduje się na służbie.
O!
Sergiej Cyberia znowu uciekł.
A, no właśnie. Ktoś mu ostatnio pozwolił uciec.
Właśnie w tej chwili okrada bank w Beverly Hills.
Oto sprzęt. Co powiecie na wielofunkcyjną bransoletkę dla czarującej Clover?
Hmm.
Alex będzie mogła cieszyć się nowymi kuleczkami, które są doskonale dopasowane do jej modnego paska. A dla uroczej Sam nowy aparat do peelingu, który działa z podwójną prędkością, kiedy jesteś spóźniona na ważną randkę.
Szybciej trochę. Gladys, musimy porozmawiać.
Bank w Beverly Hills, godzina trzynasta pięćdziesiąt dwa.
Tam jest! Ucieka!
Nie możemy użyć latającego plecaka?
Nie potrzebuję go.
Dobra robota, Clover.
Ej, a tak w ogóle to dlaczego cybernetyczny złodziej kradnie pieniądze i biżuterię?
Ciekawe, co dzisiaj dają na drugie.
Ale ekstra, że stołówka otworzyła bar sushi. Uwielbiam te rolatki.
No wiesz, Clover po prostu lubi sushi. Gdzie ona jest?
Mam! Wykonałam parę obliczeń dla naszych misji. Poprzez obliczenie współczynników w ciągu podwójnych algorytmów okazuje się, że możemy podnieść naszą efektywność.
Sushi?
Nie, dzięki. Po analizie naszego planu ataku
Cześć, Clover. Zauważyłaś we mnie jakąś zmianę?
wszystko byłoby lepsze.
Moje nowe okulary. Nie jesteś zazdrosna?
Zazdrosna o dwa półprzezroczyste szkiełka oprawione w plastik? Nie, niby dlaczego?
Dobra.
Clover, ten nowy okrzyk jest fantastyczny. Nie możemy się doczekać, żeby...
Cicho, nie widzicie, że jestem zajęta?
A, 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 ratunku! A, o.
A?
Clover, uratowałaś mi życie! Bohaterka!
Ej, Clover, może przyłączysz się do naszego klubu?
Clover, jeżeli przystąpisz do naszego klubu, to zostaniesz prezesem, wiceprezesem i skarbnikiem.
No, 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 co powiesz?
Nie, nie, nie! Słuchajcie! Oficjalnie występuję z wszystkich głupawych, niepoważnych klubów, do których należałam i nie będę przystępować do żadnych nowych. Zostawcie mnie w spokoju!
To będzie morderstwo na jej popularności.
Dom Agentek, godzina szesnasta trzydzieści sześć.
Wiesz, że Clover nie lubi, jak się jej grzebie w pokoju? Pamiętasz sprawę pożyczonego błyszczyka do ust?
Alex, Clover jest naszą przyjaciółką. My tylko chcemy jej pomóc.
Wygląda w porządku. Wychodzimy.
A szafa?
Jeżeli szukasz swoich zamszowych butów, to ja je pożyczyłam. Moja wina. Teraz powinnyśmy... Ale sprzęt!
To jest broń najnowszej generacji. A! O, dlaczego Jerry dał jej to wszystko i nam o tym nie powiedział?
A!
A?
A! To żel do włosów.
To jest pismo Clover. To ona to wszystko zrobiła.
Szpony pająka. Unieruchamiacz.
I większość już wyprodukowała.
Dziwne.
Dokładnie.
I genialne.
Genialne? Jerry, jej trzeba pomóc.
I dostanie pomoc. Już angażuję wszystkie jednostki agencji do pracy nad tymi projektami.
Ale Jerry, coś jest z nią nie tak.
Ależ oczywiście, nareszcie stała się doskonałą agentką, z której agencja może być dumna.
Co?
Powinnyście wziąć z niej przykład. Jest agentką na miarę dwudziestego pierwszego wieku.
Jest nieźle, Jerry. Przesunęłam wektor kierunkowy podczas lotu. Podwoiłam prędkość. Jest twój.
Cudownie.
Aha, zapomniałam. A! Ruszajcie się!
O.
Trzeba ich zamknąć. Tak sobie pomyślałam, że zgarnę paru. Ah, ostatnio mamy kiepskie wyniki, Jerry.
Clover będzie lepiej, zapewniam cię. Ale w międzyczasie z dumą wręczam ci nagrodę agencji za złapanie setnego bandyty.
Dzięki, Jerry, ale marnujemy czas. Wyruszam na kolejną samotną misję.
Samotną? Czyli, że bez nas?
Teraz? Hmm, przykro mi, Clover, ale przywiozłaś tu dokładnie wszystkich bandytów, których szukaliśmy.
Wszystkich? Zaczyna mi się wydawać, że się marnuje w tej podrzędnej agencji. Amatorki.
Miej litość!
Wymyśliłam go w przerwie obiadowej.
O, o, wspaniały, o, wspaniały, naprawdę.
Nie ma miejsca na porażkę.
A.
Mm? Hm.
Pokój Clover? Biuro Jerry'ego? O co chodzi z tym szpiegowaniem?
No przecież jesteśmy szpiegami. Muszę tylko zrobić analizę chemiczną odcisków dłoni Clover. A! Płyn hydrauliczny?
Może to z samolotu albo coś?
Może, ale coś tu nie gra, czuję to. Problem w tym, że Clover nie powie, co się dzieje, ale może ktoś inny puści parę.
Dlaczego kradnę? A dlaczego nie?
Jesteś cybernetycznym złodziejem. Kradniesz super tajne mikrochipy. Kto ci to zlecił?
Sam sobie jestem szefem, jak zawsze.
Tutaj musi być strasznie nudno, co, Siergiej? Jesteś tutaj sam i w ogóle żadnych gier komputerowych.
Masz morderców mutantów trójkę? Dobra! Zatrudniła mnie Geraldine, prowadziła S P I, a teraz pracuję na swoim. Byłem tylko przynętą na Clover. Czy ja mogę teraz dostać tę grę? Proszę, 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 proszę.
Geraldine? Gdzie ona jest?
Nie wiem, gdzieś na jakiejś dryfującej wyspie. No mogę dostać grę. No proszę!
Dryfująca wyspa. Hmm.
Pacyfik, godzina piętnasta czterdzieści trzy.
Tu jest pełno wysp, ale na której mogła się ukryć Geraldine?
Pamiętaj, że jej wyspa jest sztuczna. Jest jakaś, co wygląda inaczej?
Jest jedna taka mała okrągła.
A co w niej dziwnego?
Rusza się.
Co? O! Płyniemy!
Byłaby świetna, gdyby nie służyła do złych celów.
Aparat do peelingu. Zobaczmy.
A? Teraz nie ma czasu na poprawianie urody.
Jest. Proszkowanie.
Hmm.
Nie martw się, nie jest tak źle. Wchodzimy. Ha. To jest kryjówka Geraldine?
O rany.
Alex, nie patrz w dół. Do góry też lepiej nie patrz. Uciekajmy!
O, <laughs> jak miło widzieć was, dziewczęta powracające na łono natury.
Puszczaj nas natychmiast!
O, gdzie wasze maniery, moje panie? Muszę przyznać, że Clover była bardziej uprzejma.
Wiedziałam. Co ty jej zrobiłaś?
Po prostu zrobiłam z niej lepszą agentkę.
Huh?
Nie mogłam was zniszczyć przy pomocy moich agentów, więc postanowiłam rozsadzić waszą agencję od środka. <laughs> Pozwolicie, że wam coś pokażę. O, ho, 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 dobry kotek. <laughs> Pij.
A? Puszek lubi sobie poskakać.
O, pokażę wam, kto jeszcze lubi sobie poskakać.
Ta zmodyfikowana kobieta pracuje dla mnie. I to nie wszystko. To ona zaprojektowała wszystkie pułapki na tej wyspie. Wystarczyło tylko wcisnąć parę guziczków na klawiaturze. O tej porze dnia robi się taki głodny. <laughs>
O, dobry kotek.
Ej, to tylko kot. Taki złośliwy, mięsożerny kot.
Czekaj, to przecież tylko kot. A koty lubią się bawić. A czym najbardziej lubią się bawić?
Ten to chyba chce się pobawić moim gardłem.
Nie, kuleczkami. Właśnie. Koteczku, fajnie, co?
Szkoda, że nie mamy dziewięciu żyć. Spadamy, kotku! Zadzwońmy do Jerego.
A potem znajdźmy Clover, zanim będzie za późno.
A, te małe rybki uciekły mi z sieci. Złapię.
Fajny ten klub, w którym teraz działa Clover.
Nie uciekniecie mi! Poddajcie się!
To ty się poddaj. Teraz!
To cios poniżej pasa!
Clover, ona cię kontroluje!
Nigdy! Jestem panią sama dla siebie!
Teraz! Praca zespołowa!
Partner cię tylko ogranicza.
Nie!
<laughs> Wykończ je!
Skąd to masz?
Z twojej szafy to jest prototyp.
Oddawaj!
Prawdziwa agentka nie potrzebuje sprzętu.
Co się dzieje?
Geraldine zamieniła cię w maszynę!
A! Nie! Tylko nie woda! A!
O nie! Mój najlepszy wynalazek!
Nic jej nie jest?
Antidotum.
A, a.
Witamy z powrotem, agentko.
O co chodzi z tym syropem na kaszel?
Kotek też już wrócił do siebie.
A,
Jerry, pomóż nam!
E...
Liceum w Beverly Hills, godzina ósma trzydzieści.
ale co? Jak?
Liczby nie kłamią, Clover. Nie jest dobrze.
A, ale jestem już mniej popularna nawet, nawet od ciebie?
No wiesz, odeszłaś ze wszystkich klubów, to twoja popularność spadła.
O, to nie może być prawda.
Hej, ale mam też dobre wieści.
Naprawdę?
Chcemy, żebyś wróciła do klubu szachowego.
Słuchajcie, do moich starych klubów. Proszę, przyjmijcie mnie z powrotem. Ja tylko żartowałam. Zrobię wszystko. Będę pisała raporty i będę sprzątać po spotkaniach. Proszę! Znowu chcę być popularna! <laughs>
Wyobrażacie sobie? Clover była najpopularniejsza w szkole, a tu nagle bum! I koniec. Nikt już się nie radzi jej nawet w sprawach mody. A jak idzie korytarzem, to po prostu wtapia się w tłum. Właściwie to nikt nie wie, kto to jest.
Dobra już.
To znaczy, ona jest mm, naprawdę zabawna. To naprawdę świetna dziewczyna.